Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii pierwszej z gry Farming Simulator dwadzieścia dwa na moim kanale. No i w dzisiejszym odcinku chciałem zająć się prasowaniem oraz y, owijaniem y, trawy. Jak widzicie, zakupiłem sobie poza odcinkiem y, kosiarkę y, samojezdną marki Krone. Mam tutaj też oczywiście łąkę na polu numer dwadzieścia dziewięć. No więc teraz y, wsiądę i zatrudnię tutaj pracownika, y, żeby kontynuował koszenie trawy. No i jak możecie zauważyć, ta kosiarka ma bardzo fajną funkcję, mianowicie to, że skoszoną trawę układa w takie oto pokosy. Okej, nie wiem, czemu pracownik z opóźnieniem opuścił te kosiarki, no i zostawił tam kawałek trawy, no ale to nic, to niech zostanie już ta trawa. No ale jak możecie zauważyć, ta kosiarka zostawia takie pokosy za sobą, więc jest to bardzo wygodne. No bo nie trzeba tu jeszcze przyjeżdżać ze zgrabiarką i zgrabiać tej trawy, tylko może ją od razu prasować, więc niech sobie tutaj pracownik kontynuuje koszenie, a my przesiądziemy się do John Deere'a, do którego podczepiłem prasę kostkującą. Jak widzieliście, mam tutaj też przygotowanego McCormicka z owijarką do kostek, więc za chwilę zajmiemy się owijaniem. Ale na początku musimy oczywiście sprasować trochę tej trawy. Rozłożymy sobie prasę, no i rozpoczniemy prasowanie trawy. Ok, zobaczę jeszcze na szybko w sklepie, jakie kostki obsługuje ta owijarka. Ok, mam tą owijarkę i kostki od stu osiemdziesięciu centymetrów do dwustu dwudziestu, więc ja mam tutaj ustawione dwieście dwadzieścia, no więc powinna ona obsługiwać te kostki. Ok, rozpoczynamy oczywiście prasowanie. O, tu już się tam pojawiła kostka trawy w prasie. No i trochę sobie sprasujemy, a później yy, zajmiemy się owijaniem tych kostek. No na początku oczywiście musimy poczekać, aż pierwsza kostka wyleci yy, z prasy. No i za chwilę zaczną się one pojawiać. Trochę widzę, że ta prasa omija niektóre kawałki trawy, no ale to nic, jak następnym razem będę kosił trawę, no to może wtedy uda się zebrać tę tą trawę nieskoszoną. Znaczy właściwie nie zebraną. Okej, tu już nam się pojawiła pierwsza kostka, za chwilę wyle-, wyleci ona z prasy. No ale zrobiliśmy jeden przejazd, zanim <clears throat> te kostki zaczęły wylatywać z prasy. Nawet jeszcze w pierwszym przejeździe żadna kostka nie wypadła. Okej, mamy pierwszą kostkę, akurat ona wyleciała na drodze za polem. No ale to i tak się tam zbierze i owinie się. No ale ogólnie na tym polu myślę, że dość sporo tej kiszonki powinno być. No więc dzięki temu będę mógł zrobić dość sporo. No bo jeśli chodzi o takie moje kolejne plany na zakupy, no to będzie to oczywiście las, o którym wcześniej wspominałem. No i będę chciał zakupić maszynę do wycinki tych drzew oraz jakiś budynek do przetwarzania drewna. No więc też w, w dalszych odcinkach będziecie mogli się spodziewać pracy w lesie. No bo w sumie tu w serii pierwszej pracowałem w lesie, ale Wycinałem tylko kilka drzew pod budowę cukrowni, więc właściwie to nawet nie była praca w lesie, tylko wycinałem kilka drzew rosnących obok drogi, żeby zrobić miejsce na budowę cukrowni. A tutaj w końcu będziemy mogli się zająć pracą w lesie już tak na poważniej. Chociaż i tak mamy już ponad pięćdziesiąt odcinków i tylko raz zajmowałem się wycinką drzew. No ale ogólnie w starszych farmingach to leśnictwo było bardziej opłacalne, właściwie to w farmingu piętnastym, czyli wtedy, kiedy pojawiło się leśnictwo, było ono opłacalne. No a później już niestety trochę obniżyli tą cenę drewna, no i na przykład w siedemnastym już to drewno było dosyć tanie. W dziewiętnastym też, tutaj też to drewno nie jest aż tak drogie. No ale może jeśli zaczniemy je przetwarzać na inne produkty, no to będziemy mogli więcej zrobić. Widzę, że pracownik już skończył kosić, no to kosiarka też może dosyć szybko pracować, więc to koszenie idzie dosyć szybko i sprawnie. No i tą kosiarkę sobie zostawię tutaj w biogazowni, no bo na moim gospodarstwie oczywiście tam trawę dla i siano do moich zwierząt będę zbierał w ten sposób, jaki to robiłem wcześniej, czyli będę podpinał kosiarki do ciągnika. No i tam oczywiście będę to przetrząsał, zgrabiał i zbierał. A tą prasę, podobnie jak owijarkę, kosiarkę i przyczepę na kostki, odstawię sobie tutaj w biogazowni. No i mam tutaj też ładowarkę teleskopową, ale nie wiem, czy jej nie sprzedam, no bo zauważyłem, że można wyładować te bele albo kostki w taki sposób, że nawet nie trzeba ładowarki, tylko one automatycznie są tam zasysane do tego zbiornika na kiszonkę. No więc wtedy będę mógł sprzedać tą ładowarkę teleskopową, no bo niepotrzebnie ona stoi, a zawsze będę mógł uzyskać za nią trochę pieniędzy już i będę zbierał na, las, na zakup lasu. No to widzę, że pracownik trochę ominął w niektórych miejscach tą trawę. No ale i tak tej trawy będzie bardzo dużo, więc jak taka ilość zostanie, to nic się nie będzie działo. No i tak widzę, że taka kostka ma chyba sześć tysięcy litrów pojemności, więc i tak całkiem sporo tej kiszonki jest w jednej kostce. No akurat to pole jest fajnie tutaj zlokalizowane niedaleko biogazowni, więc nie będę musiał daleko jeździć z tą kiszonką. No i ma też całkiem spoko rozmiar, jeśli chodzi o takie zbieranie trawy. No bo trochę tej kiszonki może być na tym polu i dzięki temu będę mógł zarobić na kiszonce, no i dodatkowo uzyskam też kompost, którym będę mógł nawozić moje pola.
No bo wcześniej oczywiście, jak pamiętacie, miałem to pole zakupione. No i tutaj uprawiałem sobie zboże, ale trochę jednak zajmował dojazd kombajnem, czy ogólnie maszynami, no bo moje gospodarstwo jest tam dalej. No uznałem, że nie potrzebuję aż tak dużo pól, chociaż jak sprzedałem pole numer dwadzieścia dziewięć, to zakupiłem sobie pole numer trzydzieści trzy, które jest większe i które znajduje się bliżej gospodarstwa. A teraz zakupiłem sobie pole numer dwadzieścia dziewięć i zrobiłem sobie tutaj łąkę. Widzę, że też pole dwadzieścia osiem jest niedaleko, więc można byłoby ewentualnie się tam zrobić łąkę, ale wtedy już by strasznie długo to zajmowało. Więc ewentualnie na tamtym polu można w przyszłości jakąś kukurydzę uprawiać na sieczkę czy coś w tym stylu. No ogólnie jakby się gdzieś gospodarstwo zbudowało tutaj bardziej na środku mapy, no to te pola mogą być całkiem spoko, żeby je połączyć i zrobić takie jedno duże pole. Albo ogólnie, żeby na dwóch polach uprawiać y, jakieś zboża. No, ale na tej mapce jest też dość sporo takich pól o nieregularnych kształtach, że nie są jakieś kwadratowe albo prostokątne, tak jak tu pole numer dwadzieścia dziewięć, tylko niektóre mają takie kształt jakiegoś trapezu, czy takie właśnie różne kształty. A tutaj jest takie fajne pole i tutaj też pracownik sobie dobrze radzi, bo na tych polach, jak na przykład trzydzieści siedem albo trzydzieści pięć, to pracownik czasami lubi omijać fragmenty, tutaj nie dojeżdża do końca, jak na przykład sieje albo kosi zboże. No tutaj takie pole jest fajne dla pracownika. Ale i tak ogólnie patrząc na tą mapkę europejską, to, na tą mapkę europejską, tutaj jest dużo takich wielkich pól, zwłaszcza obok gospodarstwa, no na mapce amerykańskiej mamy też sporo takich mniejszych. Oczywiście tu też jest jakieś pole trzydzieści cztery, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, to też są dosyć małe pola. Ale tak ciekawe jest to, że tutaj na początek dostaliśmy trzy dość spore pola, a na mapce amerykańskiej dostaliśmy trzy takie bardzo małe. Chociaż oczywiście na tej mapce amerykańskiej też w innych obszarach mapy mamy ogromne pola, więc to jest fajne, że mamy do wyboru małe pola, średnie oraz takie duże. Zawsze też można sobie połączyć, więc jeśli ktoś zakupiłby sobie pole numer dwadzieścia dziewięć oraz dwadzieścia osiem, to można połączyć sobie te dwa pola i no i można stworzyć jedno takie ogromne pole. Ok, myślę, że jeszcze sobie trochę popracujemy i za chwilę e, przesiądziemy się do McCormicka i zajmiemy się owijaniem tych kostek. Szkoda, że akurat do prasowania nie można zatrudnić pracownika. Może w kolejnym farmingu dodadzą tą funkcję, no bo na przykład w mobilnych farmingach to już chyba od czternastki jest taka funkcja. Tylko że oczywiście mobilne farmingi nie są aż tak yy, zrobione zaawansowanie, więc to jest dość prosta gra. Więc tam może jakoś łatwiej było im zaprogramować pracownika. Chociaż tutaj w sumie też mogliby jakoś zrobić tak, że pracownik wykrywa miejsce, gdzie jest pokos trawy albo słomy i po prostu prasuje sobie tą y, trawę. No ale tak widzę, że ogólnie dosyć szybko idzie to prasowanie. Jeszcze tutaj trochę zostało, w sumie już dojechałem do tego miejsca, gdzie zatrudniłem pracownika, żeby kosił, a jeszcze tutaj zostały raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć pokosów, no i teraz siódmy, na którym jadę.
Okej, to może resztę tej trawy sobie sprasuję y, poza odcinkiem. Na razie zostawimy sobie tutaj tego John Deere'a. No i później będę kontynuował prasowanie, a teraz y, y, przesiądziemy się do McCormicka, no i zajmiemy się owijaniem tych kostek. Okej, tam chyba jest wyjazd z biogazowni. Albo nie, właśnie nie wiem, czy tutaj jest jakaś brama. No może pojedziemy sobie tędy, tutaj mamy też taką wagę, możemy sobie zważyć na przykład y, zawartość y, przyczepy. Możemy też zobaczyć, ile waży ciągnik. Ciekawe, czy to jest prawdziwa waga podana. No nie wiem, czy to jest prawdziwa waga. No ale okej, przejedziemy sobie tędy i możemy od razu y, przejechać sobie tutaj między drzewami na naszą łąkę i rozpoczniemy owijanie trawy. Oczywiście rozłożymy sobie jeszcze owijarkę. No i tu już możemy do pierwszej kostki podjechać. Zobaczymy, czy tu musimy jakiś y, wybrać tryb. Chyba nie. Potem owijarką belę też możemy owijać. No jak widzicie, tutaj ta owijarka bierze sobie kostkę i zaczynam owijać. Ciekawe, jak, szyb-, jak długo to będzie trwało. Oczywiście ta prasa belująca jest o tyle wygodniejsza, że ona od razu ma owijarkę z tyłu i możemy owijać kostkę, a właściwie, znaczy belę możemy owijać yy, od razu podczas belowania trawy. Tylko że minus jest taki, że musimy się zatrzymać, żeby wyrzucić belę, a tutaj jedziemy sobie cały czas i, i prasa kostkuje to, tą trawę i wyrzuca belę z tyłu. Więc tu jest akurat taki plus tej prasy kostkującej, że nie musimy się zatrzymywać, żeby wyrzucić yy, kostkę. To w sumie jest też wygodne podczas yy, prasowania słomy, bo nie musimy się zatrzymywać, tylko wyrzucimy sobie te kostki, a później pozbieramy sobie kostki słomy. Ale widzę, że ogólnie ta owijarka całkiem szybko owija te kostki, więc <clears throat> dosyć szybko to powinno pójść. A też fajnie to wygląda, jak ta kostka tutaj jest owijana. No, bardzo szybko to idzie, praktycznie yy, kilkanaście sekund i jedna kostka jest owinięta. No ale teraz mamy też większy wybór owijarek w tym farmingu, no bo kiedyś była jedna owijarka marki Ursus, która była w dodatku w farmingu trzynastce. No i ona później też pojawiała się jako oficjalna modyfikacja, później też pojawiły się jakieś inne, no i chyba w poprzednim farmingu był dodatek z tą większą ilością owijarek. Możemy sobie tutaj przejść jeszcze do y, owijarek. Tutaj mamy owijarki Anderson, więc one były chyba w dodatku. I to są owijarki, które owijają w sposób szeregowy, czyli takie rękawy tworzą z bel albo z kostek. A tu jest ta owijarka do bel marki Kverneland.
Ok, mamy też tutaj do wyboru opcję, że wyrzucamy belę z tyłu, albo mamy takie coś do stawiania bel. To chyba podobną funkcję ma ta owijarka marki Ursus. No i tu mamy tą, którą zakupiłem. I ona może owijać bele oraz kostki. No więc teraz jest znacznie większy wybór niż w poprzednich farmingach. No w sumie to tak szybko idzie, bo tutaj mamy podwójne owijanie, mamy tutaj dwie rolki z folią i one owijają podwójnie tą kostkę, więc idzie to znacznie szybciej. No ale i tak myślałem, że dłużej to zajmie, jednak to prasowanie dosyć szybko poszło, jeszcze tam sobie poza odcinkiem <clears throat> dokończę prasować tamtą trawę. No ale myślę, że dosyć szybko to powinno pójść. No i później sobie jeszcze powijam te kostki, no i w kolejnym miesiącu, jak już proces fermentacji dobiegnie końca, to będę mógł podczepić do ciągnika przyczepę samozbierającą i wyładować te kostki, kiszonki w biogazowni tam w tym punkcie, gdzie rozładowuje się kiszonkę. Nawet chyba kiedyś na odcinku tam zawoziłem belę kiszonki. I dzięki temu będę mógł uzyskać biogaz oraz kompost do nawożenia pól. No ogólnie też jak widzicie fajnie kolorystycznie dobrane te maszyny. Tutaj na przykład ten John Deere fajnie wygląda kolorystycznie z tą prasą kostkującą, ten McCormick też fajnie tutaj się zgrał z tą owijarką, bo też jest to czarno-czerwony ciągnik, podobnie jak owijarka, więc fajnie to wygląda. Ok, tam widzę, że jeszcze jedna kostka została, więc sobie pojedziemy w tamto miejsce zabrać tą kostkę. No trochę to pracownik zostawił tych omijaków, ale to może sobie zostać. No też poza odcinkiem będę musiał tutaj przyjechać chyba z rozsiewacza nawozu i nawieźć tą trawę. No bo raczej gnojówka oraz ten kompost i obornik zostawię sobie do nawożenia pól uprawnych, gdzie sieję jakieś zboże albo buraki, ziemniaki lub bawełnę. No tutaj raczej rozsieję nawóz sztuczny przy użyciu rozsiewacza. No jednak ta łąka dosyć spora, więc tutaj dość sporo tej gnojówki mogłoby pójść, więc rozsypiemy sobie nawóz sztuczny na tej łące. No też to będzie szybsze i wygodniejsze, więc tutaj przyjadę ciągnikiem, ustawię pracownika, żeby rozsiał nawóz. A też to raczej zrobię później, jak już pozbieram te kostki, żeby pracownik się nie blokował na tych kostkach. No, sobie możemy jeszcze się przyjrzeć teksturze tej kostki, może zabierzemy sobie tą. No i zaraz przyjrzymy się, jak wygląda taka kostka trawy. No całkiem spoko to wygląda, bardzo realistycznie. Fajnie, że tutaj te kawałki trawy wystają z tej kostki, też fajnie jest to związane.
No i możemy zobaczyć też, jak wygląda taka owinięta kostka też. Yy, bardzo fajnie to wygląda. No mamy tutaj sześć tysięcy litrów i mamy masę jedną tonę, więc no taka kostka jest naprawdę ogromna. No właśnie, nie wiem, czy to nie są te, yy, chyba to są te średnie kostki, bo chyba nie wiem, czy nie można robić większych, więc taka kostka może mieć jeszcze większą masę, tylko że ta owijarka obsługuje te yy, kostki akurat, więc wybrałem sobie taki rozmiar, żeby owijarka mogła je obsługiwać. No, jeszcze tych kilka kostek zostało, więc sobie je owiniemy. No i poza odcinkiem dokończę sobie prasowanie i owinę reszt-, <clears throat> resztę tej trawy w kostkach. No i ciekawe, ile zarobię na sprzedaży tej kiszonki, ale myślę, że dość sporo, bo już dość sporo tych kostek zrobiłem, a jeszcze sporo jest do sprasowania, więc trochę powinienem to robić. No oczywiście trawa jest też bardzo fajna, bo można trzy razy do roku zbierać, więc będę mógł sobie jeszcze później w lecie oraz jesienią zrobić sianokosy, ale zobaczę, czy też będę miał czas i czy będzie mi się chciało aż tak często to robić. No ale może sobie zrobię teraz częściej, żeby zarobić do, szybko te pieniądze na zakup lasu. To może sobie zrobię, a i tak jest to całkiem fajna zabawa, no i yy, mogę to na przykład robić podczas żniw, jak pracownik kosi zboże, to mogę go ustawić do koszenia zboża, a ja mogę w tym czasie yy, zajmować się sianokosami. No bo oczywiście do koszenia zboża albo do yy, kultywatorowania lub do siewu można zatrudnić pracownika, no a do takiego owijania yy, czy prasowania niestety nie można zatrudnić pracownika. Znaczy widziałem chyba, że jest taki sposób, że można podczepić kosiarkę z przodu i pracownik może kosić trawę i od razu może to prasować z tyłu, tylko że jeśli podczepiłbym tą małą kosiarkę do przodu, no to takie koszenie zajęłoby dość dużo czasu. Oczywiście jest to też jakiś sposób. Może też podpiąć do niego prasę belującą z owijarką i od razu można mieć owinięte bele, ale jednak trochę czasu to zajmuje, więc jednak taki sposób, że zatrudnia się pracownika do żniwa, ja zajmuję się sianokosami, jest wygodniejszy. No jeszcze została nam jedna kostka, więc sobie tą wyrzucimy. No i zaraz zabierzemy sobie tą ostatnią kostkę.
No ale dobrze, myślę, że w tym odcinku to by było już na tyle. Jeżeli ten film Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. A ja dziękuję Wam za oglądanie i cześć.